Witam serdecznie wszystkie osoby z wibracją urodzeniową 2 i 11 mistrzowskie zredukowane do 2. Dla Was zaczyna się rok dziewiąty. Ogólny rok 2023 to rok siódmy. Patronuje mu karta Rydwanów, karta wyboru właściwej życiowej drogi, karta, która mówi o szczęśliwościach, duchowości, ale więcej o tym jest w pierwszym filmie ogólnym na 2023. Jeżeli chcesz coś więcej wiedzieć o tym roku, zapraszam do obejrzenia tego filmu. Natomiast teraz skupimy się na osobach, które są urodzone jako dwójki albo jedenastki. Dwójką patronuje karta Tarota Pustelnika, jedenastką również pustelnik, ale też karta Księżyca, ale to za chwilę. Najpierw troszeczkę z numerologii. Otóż o co chodzi z tym dziewiątym rokiem, bo Wy wejdziecie 25 września w dziewiąty rok osobisty. I w dziewiątym roku osobistym to taki czas, gdzie zakończamy wszystkie sprawy, wszystkie przedsięwzięcia, ale też żegnamy się z tym, co nam już nie służy. To właśnie takie początki, kiedy widzimy, że coś się zaczyna sypać, coś, na czym nam bardzo zależy, nagle znika z naszego życia i nie da się już tego naprawić, choćby nie wiem jak się chciało, bo to jest czas na uwalnianie się od przeszłości oraz wyciągnięcie z całego cyklu, bowiem lat numerologicznych jest 9. Przeszedłaś dwójeczko i jedenastko cały swój cykl i to właśnie jest taki twój czas. To jest czas na ocenę swojej działalności, podsumowanie swoich zysków i strat. Dziewiąty rok jest idealnym momentem na swój rozwój osobisty, co bardzo ładnie też współgra z naszym siódmym rokiem, bowiem ten sprzyja duchowości. Postanowi większość z Was być troszeczkę jakby odsuniętym od życia realnego. Większość z Was będzie bardziej łaknęła samotności, spokoju, ciszy niż jakiś tam hulanek, swawoli i innych. Sam lub sama postanowisz rozwiązywać swoje problemy. Raczej nie będziesz chciał w to angażować nikogo ze znajomych czy rodziny. W tym czasie warto zakończyć i rozwiązać wszelkie trudności, problemy, w tym właśnie dziewiątym, żeby w nowy wejść już z pozakańczanym, żeby nam, jak następny będzie 24 rok kalendarzowy, czyli żeby w ten numerologiczny nie wchodzić, kiedy wejdziesz już w jedynkę z niezakończonymi sprawami. Warto to zrobić teraz, pozakańczać to wszystko, co Ci nie służy. Warto też przygotować się na zmiany, które mogą się pojawiać bardzo niespodziewanie w Twoim życiu, więc rób miejsce na to nowe, co się pojawi, żeby nie było jakichś tam niejasności, nieścisłości. W tym roku wszystkie dwójki i jedenastki mogą mieć problem z nawiązywaniem kontaktów, współpracą z innymi ludźmi. W ogóle w stosunkach międzyludzkich. Ale to też taki czas dojrzewania wewnętrznego, uczenia się, wyciągania wniosków, poznawania siebie samego i tak jakby, no wiem, co właściwie chcę zrobić, choć jeszcze do końca nie wiem jak. Warto postępować zgodnie z prawem, nie kłamać, nie chachmęcić, bo można się na tym nieźle przejechać. To jest dla Was czas przemyśleń i działań. Tak działa rok dziewiąty. Z osobistych takich moich sytuacji to wiem, że odchodziły osoby z mojego życia, na których mi najbardziej zależało, ale które już w nie nic nie wnosiły. Był płacz, łzy, smutek, ale z biegiem czasu człowiek doszedł do wniosku, że faktycznie dobrze się stało, ale te osoby też coś wniosły w moje życie, które mi pomogły ruszyć dalej, więc u Was może być to podobnie. I teraz przejdziemy do kart Tarota i tak jak mówiłam, patronuje Wam pustelnik. Pustelnik, który mówi o tym, że właśnie taki czas na medytację, przemyślenia, rozliczanie się ze sobą, z przeszłością, z tym, co chcemy zrobić w przyszłości. Czas na wyciszenie, spokój, samotność. Taką, ale z wyboru po prostu. Już nie chcemy dużo hulanek, swawoli, chcemy pobyć troszeczkę sami ze sobą, ze swoimi projektami i pomysłami. I teraz tu uwaga, jedenastki. Dla Was również jest karta Księżyca, która mówi o takim przysłanianiu prawdziwej rzeczywistości. Księżyc trochę ściemnia obraz, więc nie bierzcie za pewnik tego wszystkiego, co Wam się tam w głowie uroi. Możecie mieć skłonność do depresji. Jeżeli czegoś nie jesteście pewni, macie jakąś wątpliwość w sercu, zapytajcie albo wyższego ja, albo po prostu bliskie osoby, albo jeżeli dotyczy problem jakiejś osoby, to nie domyślajcie się, co ten ktoś ma na myśli, tylko zapytajcie wprost. Jeżeli chodzi jeszcze o jedenastki, i teraz tak, ja przyjmuję, że 11 to jest 1 plus 1 to jest 2, ponieważ mamy 9 lat cyklu i jedenastka redukuje się do dwójki. Natomiast niektóre z Was jedenastki, czyli 11 plus siódmy rok, to daje nam 18, a 8 i 1 to jest 9, mogą lepiej czuć się w czytaniu dla dziewiątego roku numerologicznego. Dobrze, no dwójka ma dziewiąty rok numerologiczny. To to samo po prostu. Ale też proponuję zobaczyć, co mówią dziewiątki, bo 1 i 8 to jest, czy 11 to jest 2, dobra, 8, 9. Proponuję jedenastkom, żeby również zobaczyły u dziewiątek, co jest, co słychać, co lepiej z Wami współgra. Bo niby wchodzimy w rok dziewiąty, niezależnie jakby liczyć, czy jedenastka, czy dwójka wejdzie w rok dziewiąty. I to jest czytanie dla Was. Ale niektóre jedenastki lepiej się odnajdą w czytaniu nie dla dwójek, a dla dziewiątek i tam sobie zobaczcie co i jak. Tak? Ok. To mamy tyle. I moi drodzy, jeżeli chodzi o te ogólne, to już mamy omówione. Teraz przejdziemy do normalnych czytań. Normalne czytania, czyli z tarota wyciągnięte karty, nie numerologicznie, tylko dla Was. Co Wam na sercu będzie się działo, co się w Waszym sercu będzie działo. I u Was jest karta Kochankowie, czyli wiele z Was, dwójki i jedenastki, będzie miało rozterki natury związkowych, rodziny. Może niektórzy się nie będą mogli odnaleźć w tej rodzinie, w której są, albo będą mieć problemy z tym, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, czego ja właściwie chcę od życia. No niby mam dobrze w tym związku, w którym jestem, ale mam zawsze jakieś ale. I tutaj właśnie u niektórych mogą się też pojawić dosłownie kochankowie, kochanki, którzy troszeczkę zburzą Was obraz i to wszystko będzie w Waszym sercu. Ciężko Wam będzie wybrać drogę, którą pójść, a tak samo o tym mówi Rydwan, więc to jest taki czas decyzji i analizowania i te wszystkie decyzje będą Wam ciężko leżeć na serduszku. Wasze myśli, co będzie zaprzątać, mamy tutaj kartę mocy. To to, że chcecie nabrać sił, ruszyć do przodu następnym nowym cyklem. Warto więc skoczyć na łono natury, doładowywać się lub medytować. I tu właśnie Wy będziecie dosyć myśleć o tym, co zrobić, żeby poczuć się pewnie w tym 2023 numerologicznym roku. Co będzie zakryte lub co Wy będziecie ukrywać. Macie tu kartę kapłanki, kartę mówiącą o sekretach, tajemnicach. Nie wszystko będzie dla Was jasne, ale Wy również sami będziecie mieli sekrety przed najbliższymi. I nie o wszystkim będziecie chcieli rozmawiać.
Czyli sekrety, jeszcze raz sekrety. Co otoczenie będzie Wam dawało? Macie tutaj dwójkę pentakli, szansę na zarobienie, na zarobki, jakieś nowe projekty i właśnie wahanie się, wybór, czy zostać w tej pracy, czy iść do innej, czy wejść w ten biznes, czy w inny. Możliwości finansowe do zarabiania, ale pod postacią wyborów. Nad czym się głównie musicie skupić i tu macie kartę pustelnika również, tak jak macie tutaj z tego, czyli na sobie, na wszystkim, co chcecie, spiszcie wszystkie za i przeciw, to głównie, ale również jeżeli macie coś do zrobienia, na odizolowaniu się od otoczenia, nie rozpraszaniu się. Jeżeli coś zaczynacie, to kończcie od A do Z. Finanse Wam się szykują takie, że być może będziecie płakać nad rozlanym mlekiem, czyli nad starą pracą, tymczasem nowa fajnie puka do Waszych drzwi, nowe możliwości w Waszym zasięgu, możecie tego nie widzieć. Czyli na przykład pensje nie idą do góry, ale są nowe w zanadrzu, tylko od Was zależy, czy sięgniecie po nową pracę i tutaj możecie mieć obawy przed wejściem w to nowe. No, czyli nie płaczcie nad rozlanym mlekiem, tylko bierzcie tam, gdzie są kieliszki pełne i próbujcie. Tu właśnie w finansach trzeba umieć dostrzec te nowe możliwości, jeżeli coś się noga powinie. W zdrowiu przede wszystkim dla niektórych z Was mogą szykować się jakieś operacje, zabiegi. Uwaga na kręgosłupy dosłownie, czyli na wszelkie bóle wskazane są jakieś rehabilitacje, zabiegi i aromoterapię. Jednocześnie zwróćcie też uwagę na alergię, bo ze zwykłej alergii może się zrobić duże zapalenie krtani czy też może zatok. Jeżeli chodzi o uczucia, to w związkach stałych tutaj niestety mamy takie rozdroże, czyli nie wiem, czy dalej chcę w tym tkwić, albo nie tak to sobie wyobrażałam, ale taki macie rok, to jest 9. rok i takie wątpliwości nachodzą każdego z nas w tym okresie. Jest to taki ciężki, taki myślący, no a dodatkowo 7. rok, siódmy, który w ogóle ten numerologiczny siódmy, to taki właśnie depresyjny troszeczkę, więc nie poddawajcie się depresjom, nie oceniajcie, spróbujcie jakoś to przetrwać. Single mogą znaleźć kogoś pod warunkiem, że jeśli najpierw pokochają siebie. No to jest tyle, jeśli chodzi o takie wróżenie.
Teraz chcę Wam powiedzieć o takiej niespodziance. Macie kartę wyboru, jak to zwykle u nas. Czuję, co Twoje serce czuje i dyktuje. I macie tutaj do wyboru biały kamyk albo brązowy taki tygrysi kamyk. To se przemyślcie, co chcecie wybrać. Ale zanim do tego dojdzie, to taka niespodzianeczka jeszcze. Każdy znak zodiaku dla dwójek, czyli dla dwójki barana, dla dwójki baranka. Niespodzianka roku. Niespodzianka roku to cesarz. Masz możliwości, masz okazję do zadziałania, uwierz tylko w siebie. Niespodziewana radość. Czeka Cię coś takiego, co spowoduje dużą radość, co sprawi Ci przyjemność w tym całym natłoku ciężkiego roku. I myszy. Myszy mówią też o gromadzeniu zapasów, mówią o tym, żeby nie zapominać o drobnych przyjemnościach, nie słuchać plotek i nie denerwować się byle czym. Dla byka spod dwójka byk. Dwójka byczek, dwójka byczek. Karta kochanków i to głównie u Was będzie siedzieć to serduszko, głównie u Was będą związane sprawy uczuciowe, czyli możesz poznać swój bliźniaczy płomień, czy tam bratnią duszę, ale też mogą być jakieś zaręczyny, a to jest niespodzianka, więc mam nadzieję, że pozytywna, a nie rozstania. Mam nadzieję, że jakieś uczucie się narodzi, które sprawi Wam przyjemność. Tym bardziej, że z cyganek karty mówią, że opieka boska, przeznaczenie, to co się teraz dzieje, zdarzyć się musi, ale nie martw się, czuwa nad Tobą siła wyższa i coś nowego się dla Ciebie rodzi. Bliźniaczki, czyli dwójki bliźniaki. Dla dwójek bliźniaków mamy karta wieży. Coś musi ulec zakończeniu, zniszczeniu, bo pora zrobić miejsce na nowe. To, co już Ci nie służy, zostanie Ci zabrane, chcesz czy nie. Powiem, fałsz nie powinien mieć już miejsca w Twoim życiu. Fałsz zostanie odkryty, sam odkryjesz, co Ci nie służy albo co ktoś przed Tobą skrywał, a było na szkodę Twoją. I znowu z Lenorek masz kartę wieży, ale tym razem mówiąca: oddaj się samotności, przemyśleniu, zadbaj o swój kręgosłup i jednocześnie pozałatwiaj sprawy urzędowe. Ważne, możesz wdrożyć się w jakieś nowe przedsięwzięcia związane z nauką czegoś nowego dla siebie bądź przebranżowieniem. Dla dwójek raczków Niespodzianka. Związek i rodzina. Być może zaproszenie na ślub, bądź Ty będziesz brał ślub, czy brała ślub i to będzie idealny moment, idealny czas. Jeżeli takie zaproszenie otrzymasz, idź w to. Bądź na przykład to może być wspólne zamieszkanie, niekoniecznie ślub, czyli jakaś tam impreza, która Ci się gdzieś szykuje, niekoniecznie ślubna. Warto na tą imprezę pójść, bo możesz z tego skorzystać. Oko boskie nad Tobą czuwa, wytrwale dąż ku temu, co zacząłeś, żeby to zakończyć, bowiem coś nowego czeka za progiem i zrób porządki w swoim życiu. Lwy. Lwy, dwójki lwy, co dla Was? A dla Was nowe możliwości, miłości, motylki w brzuszku, pierwsze zauroczenia, ale żeby w coś nowego wejść, trzeba zakończyć stare. Możliwa wygrana, możliwy zarobek bądź inwestycja, która przyniesie zyski. I lilie, uważaj na wszelkie sprawy urzędowe. Jeżeli zamierzasz się oświadczyć, to ten rok jest dla Ciebie dobrym momentem. Panienki, dwójeczki, dla Was, moi kochani, to jest karta tego, że ktoś się może na Was wyżywać w tym roku. Nie poddawajcie się stanom depresyjnym, uważajcie na obiecanki, cacanki, no i na klątwy i uroki. Strata. Tu tak samo była ta choroba, tutaj ta strata, więc uważajcie, nie obiecujcie komuś czegoś, czego nie możecie dotrzymać. I karta kobiety mówiąca o tym, żeby zadbać o swoją psychikę, bo możecie mieć skłonności do stanów depresyjnych. Zadbaj też o swoją urodę, wprowadź coś nowego w swoje życie. Wagi dwójki. Dla Was, moje kochane, macie kartę maga. Mag może wszystko, więc Wy też tylko uwierzcie w swoje możliwości. Będziesz potrafił powiedzieć, czego chcesz, to Ci się to uda. Uwaga na przeziębienia, choroby i na stany depresyjne. Nie poddawać się im. I tutaj karta, zwróć uwagę na swoją pracę i znajdź swoje miejsce na ziemi. W tym roku jest to dla Ciebie możliwe i może Ci się to udać. Skorpiony, dwójki. Macie tutaj kartę Asa buław, mówiąca o tym, że pora działać. To nie jest czas na czekanie. Pora oczyścić swoje przedpole. Możliwe małe pieniądze, czyli dodatkowe zyski. Tak? Ale też uważaj, żeby ci pieniążki nie przeciekały między palcami. Jeżeli chcesz w tym roku podpisywać kontrakty, nowe jakieś prace, umowy, ugody, to jest to dobry moment. Również dobry moment na zaślubiny. Strzelce. Strzelczyki, wy moje kochane macie tutaj królową pentakli, czyli zyski, prace dobre, solidne, nie musicie się tego obawiać, na jedzenie, na życie Wam wystarczy. Nawet ktoś może chcieć Was podkupić w firmie. Wizyta. Ktoś może Was odwiedzić albo zaprosić, skorzystajcie z tego. I uwaga na przeziębienia i na takie nastroje, mogą być bóle głowy, na to macie zwrócić szczególną uwagę, żeby nie poddawać się, jak to się nazywa, meteopatii, tak? I tutaj macie jeszcze koziorożce. Koziorożce kochane, wy macie tutaj trudy dnia codziennego, czyli zmaganie się z pracą, z wysiłkami, ale to przyniesie efekty w późniejszych latach. Jeżeli któreś z Was w tym roku chce zawrzeć związek małżeński bądź zamieszkać z kim, to jest idealny moment na to, to może przynieść później korzyści. Ptaki mówią o tym, by słuchać plotek i wyciągać wnioski dla siebie. Wodniki dwójeczki. Dla Was, moje kochane, jest karta siły, karta mówiąca o tym, że może Wam się wszystko udać. Macie tę moc. Tutaj akurat w tej talii siła jest i moc jest w jedenastce, więc macie to wszystko, możecie zdziałać wiele, uwierzcie w siebie i jeżeli powiecie, że na przykład chcecie zrobić tak i tak, to trzymajcie się tego, co postanowicie, nie dajcie się zbić z pantałyku. Karta wdowa mówi o tym, że możecie czuć się troszeczkę samotne w tym roku, ale będziecie wiedzieć, czego chcecie, dwójeczki. I miłość może zapukać wasze drzwi, coś nowego się pojawi, zauroczy tak, że zabije Wam mocniej serduszko. Uwaga, rybeńki kochane, ponieważ ktoś tam czai się za winklem, chce zadziałać dla Was na szkodę. Nie wiem, dlaczego wyszło to samo w jedynkach, może inna karta, ale ktoś na szkodę. Uważajcie na fałszywych przyjaciół, czyli to tam było, ktoś ma jakieś sekrety przed Wami, tak? Nie poddawajcie się gniewowi ani złości, jak odkryjecie, kto to taki, tylko zachowajcie kamienną twarz. Gniew, złość, wykrzyczenie czegoś, powiedzenie komuś czegoś może odbić Wam się czkawką. Zachowajcie cierpliwość i umiar, a Zyskacie prawdziwych przyjaciół, którzy okażą się właśnie teraz w biedzie pomocni i będziecie wiedzieć, kto i na kim można polegać. I to by było na tyle. Aha, jeszcze te wasze kamyczki. Kto wybrał kamyczek biały, to aniołeczek dla ciebie na ten rok. Anioł harmonii, anioł mówiący o tym, że będzie nad tobą czuwał i pozwoli ci uzyskać spokój i równowagę ducha w podejmowaniu twoich życiowych decyzji. I karta z luster dom, czyli dom i rodzina, najważniejsze sprawy, ułożenie sobie swojego domu, czy to dosłownie przeprowadzka, malowanie, remont, czy ten utrzymanie harmonii, spokoju, postanowienie albo pójść w nową drogę życia, albo zrobić porządki w starych związkach. I tu kamyczek brązowy dla tych, którzy wybrali ten kamyczek. Mamy strażny anioł, czyli anioł stróż. Anioł stróż nad tobą czuwa, co byś nie uczynił, będzie cię chronił swoimi skrzydłami. Masz opiekę i dla ciebie seksualność, czyli karta mówiąca o tym, by zwrócić uwagę na swoją seksualność, na swój pociąg fizyczny, nie zaniedbywać tej sfery życia. Ja wiem, że mnie oglądają osoby w różnym wieku, ale seksualność to nie tylko sam seks, ale również to, w jaki sposób mówisz, ubierasz się, chodzisz, pokazywanie, że można być jeszcze pożądanym, nieważne w jakim wieku, można być osobą, na której się chce wzorować, ale to też zadbanie o swoje części intymne. To by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie i do usłyszenia tam w tygodniówkach, czy tam w horoskopach na październik. Miłego roku Wam życzę i udanego dwójeczki i jedenastki.